No i wracamy ponownie. Pytanie. Sebastian Vettel zdobędzie więcej punktów niż Lando Norris w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. dwa tysiące dwudziestym pierwszym zdobył sto czterdzieści sześć punktów. Tak mi się zdaje, ale zaraz zobaczyli yy, po, ten yy, standings. Standings. Drivers. Zamknij. dziewięćdziesiąt siedem punktów. dziewięćdziesiąt siedem. Sergio Perez miał sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć, ale czyli musiałby mieć sto punktów. Będzie miał więcej punktów. Frekwencja na trybunach podczas jednego wyścigu przekroczy sześćdziesiąt pięć tysięcy kibiców. U S A? Może? Tak. Uważam, że przekroczy. George Russell co najmniej dwukrotnie zdobędzie punkt dla zespołu Williams. Teraz tak. Fernando Alonso wywalczy podium z jednym z pierwszych siedmiu wyścigów sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak. F I A oficjalnie zatwierdzi najpóźniej dwa tysiące dwudziestym piątym roku w F jeden będą wykorzystane jedynie paliwa syntetyczne. Teraz tylko pytanie do ciebie. Będę miał. Czy chodzi, że zatwierdzi do końca tego roku, czy do końca sezonu? Bo ja myślę, że dopiero zatwierdzą w dwa tysiące, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, na początku. Dlatego pytanie, czy będzie traktowane jako sezon, czy jako... To, ale przyjmijmy, że jeszcze nie. Ale z drugiej strony patrzmy, że Angolę dwa tysiące trzydziesty też chcą zmienić. Przemyśleć piętnaste pytanie jeszcze. Kimi Raikkonen odejdzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Kimi miał być na dwa lata.
Tak. Wyścig o Grand Prix Arabii Saudyjskiej nie odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tak. Alexander Albon lub Nico Hülkenberg wystartują w wyścigu F jeden. Tak. Yuki Tsunoda ukończy domowy wyścig na punktowanej pozycji. Jeżeli odbędzie się w Japonii, to tak. Alfa Romeo przestanie być sponsorem tytularnym Saubera od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No ale gdzie pójdzie Alfa Romeo? Musieli dogadać się, mariaż zrobić z Renault. Z Alpine. No ale z Renault jako dostawca silników. Ale z drugiej strony patrzmy. Mamy Mercedes, McLaren, trzy zespoły z silnikami Mercedesa, dwa zespoły z silnikami Hondy, trzy zespoły z silnikami Ferrari, jeden zespół z silnikiem Renault. Dobrze liczę? Mercedesa? Mercedes. Cztery, Merce-, cztery Mercedesy. Właśnie, uciekł mi Williams. Renault Junior Team? Oni by poszli w to? Ciężko mi powiedzieć, ale uważam, moje zdanie jest, czy przestanie być sponsorem tytularnym Saubera. Będą dalej mieć silniki Ferrari, dalej będą mieli kogoś z Akademii, ale nie będą się nazywać jako Alfa Romeo. Ale z drugiej strony Alfa Romeo dobrze się wybiła na tym mariażu. Zostawię odpowiedź. Kurde, no, no to zadanie znowu to takie ciężkie pytania, no już muszę się zastanowić. To jest zgaduj zgadula. Kryzys, marka, silniki i to.
Nie. Szczerze? Uważam, że jeszcze za rok, za rok wsadzą Kaluta Aliota i jeszcze kogoś z Ferrari i mają ławkę zapełnioną. Miałem wrócić to. Najpóźniej do dwutysięcznego. Jeszcze nie. Zostawimy tak jak jest. Arek Archie Serowiecki. Zgadza się. Dobra. Karol. Hydrant. Proszę bardzo. Dobra. Moja została odpowiedź zapisana. Patrzę, czy dostałem maila pod, z potwierdzeniem od ciebie. Jest. No i gitara. No to zaczynamy po kolei, tak jak powiedziałem. Przewaga mistrza świata nad drugim nie przekroczy pięćdziesięciu punktów. Tak. Kalendarz w sezonie będzie liczył nie więcej niż dwadzieścia jeden wyścigów. Tak. McLaren wygra wyścig. Tak. Ferrari nie będzie w czołowej czwórce. Sergio Perez pięć razy pokona Maxa. Tak. Zespołu Mercedesa wygra sześćdziesiąt siedem procent wyścigów. To jest czternaście wyścigów, tak jak podliczyłem. I uważam, że nie wygrają czternastu wyścigów. Mogą być równo trzynaście wyścigów, ale czternaście nie. <coughs> Williams ukończy sezon przed Haasem. Tak. Alpine i Aston Martin zdobędą ponad dwie, po ponad dwieście punktów w klasyfikacji, no ale um, razem Alpine i po ponad. Uważam, że nie Aston Martin zdobędzie, a Alpine nie zdobędzie dwieście punktów. Przynajmniej dwa różne wyścigi zostaną przerwane przed czerwonymi. Tak. dziesięć różnych kierowców podium. Już wyczytałem, które dziesięć podium, w tym Alonso. Vettel zdobędzie punktów niż Lando Norris. Tak. Frekwencja na trybunach podczas wyścigu będzie przekroczy sześćdziesiąt pięć tysięcy. Tu obstawiam U S A, U S A. George Russell dwukrotnie zdobędzie punkty, tak. Wywalczy podium. Powiedziałem, że wywalczy i nawet i to jest moje marzenie, żeby wywalczył. Zatwierdzi najpóźniej do paliwa syntetyczne. dwa tysiące dwudziestego drugiego dopiero. Odejdzie Kimi. Nie będzie Grand Prix Arabii Saudyjskiej.
COVID confirmed, będzie Nico Hülkenberg cisnął swoim Porszakiem. Chciałbym, żeby był Grand Prix Japonii i żeby był na punktowanej pozycji, ale z drugiej strony patrzmy, COVID. Alfa Romeo przestanie być sponsorem tytularnym? Nie. Jeszcze będzie na rok z i jak, ale no, Kimi odejdzie, wejdzie Carlos albo ktoś inny z, z galerii Ferrari. Dobra. To co? Ja dzięki wielkie za to, że mogłem szybko wam odpowiedzieć na te pytania. Jeszcze raz bardzo zachęcam, jeżeli widzicie tutaj, już, już powinniście widzieć, wejść właśnie na, na cyrk, e, cyrk F jeden, konkursy, konkurs Szklana Kula, wujek Archie dołączył. Więc życzę miłego wieczoru i widzimy się na najbliższym live'ie z A C League. Życzę miłego wieczoru. Na razie.